Ania, po prostu cię nie poznaję. Co galę wyglądasz inaczej i normalnie nie mogłem cię wyłowić z tłumu.
Bo ja lubię się zmieniać. Dla mnie to jest mega fajna sprawa, jak mam ciężki okres w swoim życiu i mogę coś zmienić, żeby nikt mnie nie poznawał. To jest mega super.
Podzielisz się ciężkim okresem w życiu?
Mam bardzo dużo pracy, zostałam menadżerem klubu, więc po prostu milion rzeczy na głowie i nie zawsze jest mi to na rękę, że wiesz, ktoś mnie zaczepia i tak dalej, więc lubię się zmieniać przez to.
Twoja wymarzona praca?
Wiesz co? Chyba tak. Wiesz, to jest bardzo fajne zajęcie. Mam pewne obowiązki, wiesz, mam ludzi, z którymi pracuję i to jest coś naprawdę ważnego i fajnego. Jakby daje mi to szansę się rozwijać, no i fajnie, wiesz.
No.
6 lat jestem w imprezowym jakby trybie życia, bardzo dużo klubów zwiedziłam, wiem, co się dzieje i jakby mogę teraz swoje pomysły przelewać na klub, którym się zajmuję i to jest fajne.
Ale cały czas jesteś jakby w fejmie i w ogóle działasz i wszędzie cię widać i robisz wywiady, jeździsz na imprezy.
Tak, oczywiście nie rezygnuję ze swojego życia, które prowadzę do tej pory. Dalej mam nadzieję, że będę w moim ukochanym programie, który dał mi szansę na to wszystko, ale też realizuję się w innych sprawach.
Okej. Poważnie brzmi, no wiesz.
Fajne, nie? Fajnie, nie? Słuchaj, ja już mam 27 lat, ile mogę być tą samą małą, nie?
Zdradziła nam wiek, niesamowite. Ania, jako kobieta, no wiesz co, kobiety nie zdradzają wieku.
Nie wstydzę się tego. Słuchaj, jest medycyna estetyczna, ona mi pomaga. <laughs>
<laughs> Dobra, powiedz mi teraz tak. Walka Linkiewicz, Lil Masti.
Powiem ci tak, ogólnie nie kibicuję żadnej z dziewczyn. Uważam, że wygra ta, która się lepiej przygotowała. Wierzę bardzo w to, że one, tak jak o tym mówią, że tak strasznie trenują, to że tak faktycznie było.
Okej.
Bardzo się cieszę, że FAME MMA jakby nabiera takiego fajniejszego, wiesz jak to jest.
Rozpędu, rozpędu.
Tak, wcześniej to wszyscy traktowali jako takie gówno, wiesz, takie, że to jest takie, no ale no nie ukrywajmy, no że wiesz, no jakby nie było dobrych komentarzy na temat tej gali i wiesz, wszyscy to traktowali mega źle i dla każdego to było jakieś tam upokorzenie straszne i tak dalej.
No brzydkie słowo, ale pewnie tak. No.
A teraz już on nawet od wcześniejszej gali, jakby to się tak fajnie rozwija, jest zajebiście duży progres, widać nawet to w walkach, gdzie wiesz, to już nie jest jakieś tam okładanie się, przytulanie, tylko to już jest naprawdę...
To prawda. No i są konflikty i w ogóle to poważnie brzmi.
Tak, oczywiście, to są fajne walki i jakby z przyjemnością dla mnie się to ogląda. Tak jak byłam bardzo sceptyczna do tego, pomimo tego, że kocham Wojtka, naprawdę uwielbiam go i jest moim dobrym ziomkiem, tak byłam do tego sceptycznie nastawiona, a teraz widzę, że z gali na galę jest zajebisty progres i powiem ci szczerze, że przyjeżdżam tutaj z zajebiście fajnym nastawieniem i fajnie mi się ogląda to, co się tutaj dzieje.
Poszli bardzo do przodu i oby wszystkie inne federacje uważały, bo i mogą ich trochę zgnieść.
No wiesz co, inne federacje, tym bardziej te sportowe i ludzie tam zaangażowani mają potężne pretensje, że wy się nazywa, znaczy, że Fame MMA nazywa się MMA, bo nie powinno, bo to nie są sportowcy, bo to są showmeni, bo to są celebryci i oni więcej zarabiają i to w ogóle nie jest sport, wiesz.
Okej, ale oni... Ale to wiesz, to tylko zależy, jakby to, że oni więcej zarabiają, to tylko zależy od tego, że jakby Fame MMA docenia ludzi, z którymi pracuje. I to jest bardzo fajne.
Znaczy tu jest tak, no masz trochę w tym racji, natomiast to jest tak, że tutaj jest jakby odwrotna kolejność.
I
Tu trafiają ludzie, którzy najpierw są znani i walczą, a tutaj ci młodzi ludzie, którzy tam trenują kilkanaście lat, mają szansę poprzez to, że świetnie walczą, dopiero być znani.
tak, oczywiście. Tak.
Może to o to chodzi.
Czy wiesz, jest bardzo dużo zawodników, którzy naprawdę trenują całe życie i to jest ich, wiesz, mega wielka pasja i faktycznie oni są mega niedoceniani. Naprawdę są mega niedoceniani, bo znam bardzo dużo takich zawodników, którzy poświęcają temu całe swoje życie i biją się za marne grosze. A tutaj, tu właśnie to jest fajne, że to jest właśnie docenienie właśnie tego, że ktoś ma fame.
Mhm.
Tu akurat jest to, że ma fame. A szkoda, że nie ma w innych federacjach tego, że wiesz, ktoś ma talent i poświęca temu całe życie i szkoda, że nie jest właśnie tam przez to doceniany. I z jednej strony jakby jest mi trochę szkoda tych zawodników, którzy są naprawdę dobrymi fighterami i no niestety na takie pieniądze nie mogą liczyć, ale to jakby to jest już jakby sprawa federacji. Żadnej federacji jakby nie chcę obrażać, bo wszystkie i KSW, FEN, jakby oczywiście, że tak i to jest praca, to jest, wiesz, pot, krew i ciężkie przygotowania nie tylko zawodników, ale i ludzi, którzy to wszystko robią.
No trzeba szanować, bo to jest praca i tyle, no. I organizacja cała, no.
Oczywiście, że tak, ale jakby FAME MMA jakby docenia to, z jakimi ludźmi pracuje.
Mhm.
I fajnie by było, gdyby też inne federacje zaczęły to doceniać, że wiesz, jest facet, który ma naprawdę osiągnięcia i jest i w niejednej walce pokazał bardzo dużo i fajnie by było, gdyby oni też zostali docenieni.
Mhm.
Wtedy nie byłoby takiej jakby jakiejś walki, obrażania i tak dalej, jakby każdy był doceniony i to by było fajne.
Nie będę cię pytał o twoje typy, ale jeszcze raz cię zapytam. Która z dziewczyn, twoim zdaniem, ma większe szanse na to, żeby wygrać dzisiejszą walkę?
Wiesz co, ja zawsze uważam, że wygra lepsze. Ja rozumiem, że można kogoś lubić albo nie, ale takie krzyczenie, tak, ale takie, wiesz, krzyczenie, jak ktoś nie wygrał, gwizdanie, buczenie i tak dalej, wiesz, to jest sport, tak?
Ona powinna być w polityce.
Ludzie, jest jeden, który się lepiej przygotował, albo drugi się lepiej przygotował, jest, wiesz, zły dzień, nie wiem, cokolwiek, wiesz, o co chodzi. I jak ja widzę na przykład, jak wygrana jest walka przez kogoś i wiesz, nagle wszyscy buczą i w ogóle to jest zero szacunku do zawodnika. On poświęca całe życie i ja uważam, że wszyscy powinni do tego sportu podchodzić z takim zdrowym rozsądkiem. O, wow.
I po prostu, wiesz, no, kibicować temu, który faktycznie będzie lepszy, no.